Pożegnaj matkę, Polska wzywa, dopiął mundur, zapiął pas. Wychowywany na żołnierza od swych dziecięcych niemal lat. Choć serce rozpierała radość, udał mi się dziarski chwat.
Witam na kolejnych moich wykopkach. Piękny dzisiaj jest dzień. Pogoda piękna. Słońce sobie świeci. Jak na piątego grudnia to jest super. Trochę tylko jedynie wieje, więc może trochę szumić na filmikach. Ale postaram się jakoś to ograniczyć, zasłaniać coś w tym stylu. I tak sobie przyjechałem niedawno. Tu na wierzchu jakaś monetka leży. Pewnie monetka, no. Kurde, totalnie starte. Nie wiem, co to jest, ale jakieś aluminiowe chyba. Aluminiowa P R L-ka zapewne. Jakieś dziesięć groszy, coś w tym stylu. No dobra, lecimy dalej. Jest kolejna monetka. Zaraz zobaczymy, co to takiego. Hmm. A, już wiem, co to jest. Jedna druga kopiejki. Tak, jedna druga kopiejki. To słabo to widać. Ale jest to jedna druga kopiejki. W trakcie wyskoczyłem jakieś <clears throat> dwie P R L-ki już. I jakaś jedna starta. Totalnie moneta, więc nawet nie nagrywałem, bo nie było sensu pokazywać takiego czegoś. A teraz jedna druga kopiejki, też do wyczyszczenia. Ale tak to wygląda. Jest monetka. Jest to za monetka. A, kopiejka. Dokładnie chyba dwie kopiejki. Tego, co mi się wydaje. Tak, dwie kopiejki. W ładnym stanie nawet, to fajnie. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty.
Dwie kopiejeczki. No ładny stan. No i taki szkaplerzyk teraz pojawił się. Aluminiowy. Tutaj Matka Boska Kodeńska. Jak widać. Taki szkaplerzyk. No i jest monetka teraz z Królestwa Polskiego, bo widać, przynajmniej ja widzę, nie wiem czy wy widzicie, orła dwugłowego tutaj o korona. Skrzydła to dwie głowy widać, więc to jest to na pewno. Niestety jest wytarta, więc, więc szkoda, ale przynajmniej wiem, co to za monetka. Ładnie leży sobie na wierzchu. Guzior jakiś. Co to za guzior? No kurde, jakiś fajny. Jakiś lew. No kurde, fajny jakiś. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Czyli to guzik, ale znajdę, to podpiszę. Tutaj jest jakiś lew z, z podwójnym ogonem. Czy z czymś takim? Nie wiem, co z tyłu jest, bo jest zalepione ziemią. Ale w domu jak oczyszczę, to podpiszę, co tam było. Jeżeli coś będzie. No jakiś fajny guziczek. Kolejny ciekawy guzik jakiś. Widać tutaj orła. Ale takiego starego jakby. Jakiś stary wzór to musi być. I tutaj pisze S P. S P, nie wiem co to oznacza. Pierwszy mój taki guzik. Duży. Duży i taki mocno wygięty. Mocno zaokrąglony. Z tyłu nie wiem, czy coś pisze. Nie mogę tego skrobać. W domu wymyję. To dam znać. No ale jakiś fajny chyba. Ciekawy.
No i jest pierwsze dzisiejsze sreberko. Niestety na tyle nieczytelne, że nie wiem, co to jest. Zresztą ja tam nie jestem specem w rozpoznawaniu monet starszych, bo dopiero co tam zacząłem chodzić trzy miesiące temu z tym wykrywaczem. Ale widać, że na dole jest jakaś S literka, N, N, I, nie wiem, G. Jakieś takie srebro. Z tyłu jest oblepione niestety ziemią, dosyć twardą. No ale w domu może poszukam i uda mi się zidentyfikować, co to jest. No zobaczymy, ale fajnie. Stare sreberko jest. No i oczywiście jest boratynka. Bo jak to by tak było bez boratynki? Boratynka musi być. Jest boratyna. Dobra, szybkie podsumowanie dzisiejszego wypadu, bo niestety muszę uciekać już. Tutaj jakieś dwójeczki, P R L-ka, międzywojenne, z dwudziestego piątego, z któregoś tam, mniejsza o to. Królestwo Polskie, jedna czwarta kopiejki, dwie kopiejki, pięć groszy, P R L. To jakaś też P R L-ka starta, boratynka. Tej monety nie udało mi się odczytać, nie wiem, co to jest. Tutaj jakieś sreberko. Ciekawe, stare, fajne. W domu zidentyfikuję sobie. Szkaplerzyk. Tutaj taki duży, kurde, z niezłej pukawki. Porządną maszynę musiał mieć. Na grubość palca. Ładnie, tutaj guzik. Jakiś ciekawy, z takim, kurde, S P jakimś napisem. Drugi guzik ciekawy z lwem. Z podwójnym chyba ogonem. Albo coś to jest, nie wiem, nie wiem, co to jest. Także nic specjalnego dzisiaj. Chociaż to jedno sreberko fajne jest, ale tak poza tym to lipa. Ale to nic, przynajmniej się dotleniłem. Fajnie było.
Jutro znowu trzeba będzie wyruszyć gdzieś. A dzisiaj już kończę. Cześć, trzymajcie się.